Cześć, dzisiaj ja się wybrałem na stację na dworzec kolejowy Łódź Kaliska. Moje pierwsze wakacje. To jest Łódź Kaliska nasza. Tu macie taki jeszcze zegar, taki tam Ełka pojechał taki. I tu jeszcze je macie zegar. Tam jeszcze stoi regiacz taki. Tu macie głośniki. Wam pokażę, tutaj macie rozkład taki. O, zapowiedź.
Pociąg L K A do stacji Sieradz przez stację Pabianice, Łask, Zduńska Wola stoi na torze trzecim przy peronie trzecim.
Nagram.
Planowy odjazd pociągu o godzinie siedemnastej pięćdziesiąt trzy.
Nagrywam zapowiedź. Tam jeszcze jest taki Ełka. Taki, jeszcze raz wam pokażę rozkład jazdy. E, Ełka jedzie do Kutna, Łowicz Główny, Sieradz, Łódź Fabryczna, Łódź Widzew, Ostrów Wielkopolski, Łódź Kraków Główny, Intercity Barkaphan. Już to samo. Tu jest Warszawa Wschodnia jedzie. Koluszki jedzie nawet. Tu jeszcze ma się Hutnik taki, który jedzie do Bielska Białej przez Katowice. Tu ma się jeszcze Łódź Kaliska. Zbliżę wam trochę. Gotowe. E, sprawdź, no gdzie... Tam ma się szlak na Koluszki chyba i Sieradz. Tutaj mamy właśnie szlak na Zgierz. E, czekaj, sprawdzę, że Kutno i Łowicz. Tu jeszcze macie głośniczki. A tam budują dworzec Łódź Kaliska. No to dobra, nie wiem, no będziemy na te dwa perony przejdziemy, nie wiem, ale może mi się uda. Dobra, to zapraszam na film. Już my jesteśmy na jednym peronie. Tu macie jeszcze N pięćdziesiąt siedem A L C, taki nowszy. Macie tu nawet drugą. Dwa. Regiacz to taki. Tu macie jeszcze taki drugi tato, e, pociąg. Tu jeżdżę do Łowicza Głównego. O, zegarek mi tu rzuca. Pewnie mam już osiem tysięcy kroków.
Województwo łódzkie. Tutaj macie taki skład. Łódź Kaliska, Łowicz Główny. E, tu mamy jeszcze takie drzwi, okna. Łowicz Główny tutaj macie. Tutaj macie przyspieszone Regio, G C, T L K Korsarz. Ja wiem, z Gdyni Głównej jedzie Intercity Kosiewie, Włókniarz, Włókniarz. O, Kazimierz Chemik, Doker, Flisak, Witkacy.
Pociąg S K A do stacji Łowicz Główny przez stację Łódź Żabieniec.
I to chyba wszystko.
Pierwszy Stryjów stoi na torze drugim przy peronie drugim.
Ja już nie będę długo tak mówił.
Planowy odjazd pociągu o godzinie siedemnastej trzydzieści osiem.
Czekaj, tu się przejdę. Dobra, ja już film nagram shortsa.
Informujemy, że na odcinku Chwalice Łowicz Główny przewóz podróżnych realizowany jest autobusem komunikacji zastępczej na podstawie prawdziwego biletu kolejowego.
Tam jeszcze ma się semafory i tam niektóre pociągi. Tu macie już Kalicka. No to dobra, ja nagram już shortsa, ale dobrze.
Za
Ale dobrze, to by było już na tyle. A z tego miejsca zdawa relację Szymek M K. Nara.